Służby kryzysowe były w stanie podjąć zorganizowaną, sprawną akcję, tak żeby ona nikomu nie zagroziła. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że pożary nie są może w szpitalach czymś powszechnym, ale niestety zdarzają się zjawiska ewakuacji pacjentów z powodu telefonów o podłożonych bombach i prawdę powiedziawszy, przygotowując dzisiejsze ćwiczenia, też bardzo mocno o tym myśleliśmy.
Bardzo proszę się przedstawić do wizytówki.
Karol Tarkowski, dyrektor Okręgowego Szpitala Kolejowego w Lublinie.
Bardzo dziękuję, dyrektorze. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Złamana noga.
Trzeba poluzować, zwiększyć tutaj i spiąć na krzyż.
Tak nie może być?
Może.
Oj, to dobre, oj, to.
Dobra, po tamtej.
Zobacz. Magdalena.
Oni przyjechali po mnie. A wy?
O, powinniśmy ją zanieść. Tak. Chłopaki.